Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie trzeciego grudnia na kanale Jolki Trzy Dobre Światy. Mamy dzisiaj dzień uniwersalny sześć, w kluczu mamy piętnaście, a w ogólnym liczeniu dwadzieścia cztery. piętnaście, kochani. W tarocie karta diabła, czyli już tu nam mówi o jakichś żądzach, <laughs> uwikłaniach. Jedynka i piątka, no to są dwie energie bardzo e, nastawione na doświadczanie, na poszukiwanie, na rozpoczynanie. Jak wiemy, e, energia Słońca i e, piątka e, jest energią Merkurego. E, kochani, e, mamy dzisiaj opozycję Księżyca z, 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 z naszym logicznym umysłem, czyli z Merkurym. I tenże Merkury jest bohaterem dzisiejszego dnia, bo mamy środę, a środzie patronuje Merkury. I cóż ta opozycja nam mówi? Może dać taką większą e, psychiczną nerwowość, tak? Psychiczną, psychologiczną, yy, czyli takie napięcia, które będą wywołane informacjami, które do nas docierają, albo wspomnieniami. Pamiętajmy, że Merkury jest energią powietrza, on odpowiada za bliźnięta w tym trzecim domu, i, czyli za komunikację i w Pannie za analizę, więc jest to napięcie, ale ten księżyc również robi sekstyl do Saturna i do, spojrzę, do Jowisza. Sekstyle to są pozytywne, harmonijne energie. Jowisz powiększa, podświetla, więc i też tu korzystamy z tej naszej głębszej wiedzy i z tych zasobów mądrości wiary, która w nas jest, a przy Saturnie jest ta nasza odpowiedzialność. Więc przy tej energii dnia, gdzie w kluczu jest piętnaście, kochani, a szóstka nie lubi takiego szarpania, czyli tutaj mówiłam o tej piętnastce, że jest to taka energia, można ją porównywać do gąbki, która jak nasiąknie wodą, się przelewa i przy tej piętnastce też tak może być, więc tu uważamy, żeby w tej energii dnia, gdzie jest ta harmonia potrzebna, spokój, tak, Szóstce patronuje Wenus, żeby zaopiekować tę energię i nie dopuścić do przebodźcowania, moi drodzy, bo tu możemy, tam jeszcze działa ta, ten sekstyl Wenus, która jest, przypominam, w Strzelcu, tam jest jeszcze Słońce i, kochani, tam jest Mars, więc ta koniunkcja, Boże, koniunkcja, przepraszam Was, ten sekstyl może nam, kochani, dać ta, i, i ta energia tych planet, które są w Strzelcu, dać ten głębszy wgląd, czy my podążamy za naszą prawdą, czy dajemy wystarczająco uwagi temu, co jest dla nas istotne i ważne, aby się rozwijać, bo sekstyl do Plutona, pamiętamy, że Pluton jest współczesnym władcą Skorpiona, a Skorpion jest o głębi i tam, gdzie Pluton jest, a on teraz się znajduje w wodniku, który patrzy na innych, patrzy szerzej, tam jest ten kosmiczny umysł, więc tu w tym wodniku chcę, żebyśmy głęboko wnikali i patrzyli, jakbyśmy byli w osobie trzeciej, czyli z zupełnie innej perspektywy, z perspektywy obserwatora. Ale spójrzmy, co chcą, już mi się tu wszystko powygaszało, co chcą nam tu podpowiedzieć karty Prawdy Duszy. I już idziemy do tej energii, moi kochani. Oj, się włączyło nie to, co chciałam. Mamy to. Oj! Przepraszam Was najmocniej, nie wiem, co się to wydarza, czy coś nie chce być przeczytane, <laughs> że karta mi uciekła z rąk. Jestem w głowie czy w sercu? Takie mamy pytanie dzisiaj od kart Prawdy Duszy. I powiem Wam, że przy tej Wenus, która tworzy ten e, harmonijny aspekt z Plutonem, to jest bardzo dobre pytanie, czy my zaglądamy w głąb serca, czy idziemy za tym ewolucyjnym impulsem. Pamiętajmy, że Pluton jest planetą, która najwolniej się porusza. To jest około dwieście sześćdziesiąt cztery czy pięć lat, kiedy Pluton robi pełny obieg wokół zodiaku. I w jednym, że jego elipsa jest taką właśnie elipsą, to w każdym znaku inny okres spędza i w wodniku będzie około dwudziestu lat, więc bardzo długi okres. Przez dwadzieścia lat będą się rodzić istoty, które będą miały Plutona w wodniku, więc one będą spoglądać szerzej, przyjdą z tym impulsem duchowym do uzdrawiania, do takiej głęb- głębokiego wnikania w potrzeby nasze duchowe i tego, co potrzebuje nasza Gaja, nasza Ziemia. Ale idźmy dalej. Jaka jest jakość Twojego dialogu wewnętrznego? Nasz mózg jest jak mięsień. Jeśli będziemy go codziennie warunkować, strachy i ograniczenia przejmą kontrolę. Opanowanie naszych myśli polega na byciu twórcą własnego życia. Tam, gdzie głowa spotyka się z sercem, dzieją się cuda. I co dziś możemy zrobić? Dzisiaj opanuj swój umysł, <clears throat> obejrzyj inspirujący film, wykonaj kilka stuknięć, przeczytaj inspirującą książkę lub wypisz wszystkie powody, dla których wierzysz w siebie i swoje marzenia. Kochani, na pewno ta karta, jeżeli się pojawiła, jeżeli się pojawiła, powtarzam, to pojawiła się może raz na początku albo końcem zeszłego miesiąca, albo na początku tego. Nie jestem pewna, bo nie zapisuję tego. Może powinnam zacząć zapisywać, która karta w energii nam towarzyszyła i to chyba <laughs> będzie, od dziś zacznę, bo powiem Wam, że nie pojawiała się w ogóle ta karta, a to pytanie, czy jestem w głowie, czy w sercu i jaka jest jakość naszego wewnętrznego dialogu, jest mega ważna. Jest, można powiedzieć, wręcz priorytetowa, ale może trzeba było większą ilość czasu, abyśmy byli gotowi na tą konfrontację, bo właśnie tak jak tutaj ta karta Prawdy Duszy podpowiada, że nasz mózg jest jak mięsień i jeżeli go codziennie warunkujemy, to strachy i ograniczenia przejmują kontrolę.
I opanowanie tych naszych myśli polega na byciu twórcą własnego życia, właśnie braniu odpowiedzialności za nasze życie. I dzisiejsza, kochani, koniunkcja Księżyca z Saturnem, nie koniunkcja, przepraszam, sekstyl, Boże, z tym moim paplaniem. Widzicie, jakbym popatrzyła w kartkę, a nie tak ściągała, to by mi się tak nie kiełbasiło. Sekstyl, pozytywny aspekt, to jest impuls duchowy, który możemy wykorzystać. I jeszcze przy tym sekstylu Wenus z Plutonem. Pluton jest ciężką planetą i jak ja to lubię o nim mówić, kosmicznym terapeutą. On tam, gdzie nas dotyka, dzieją się cuda. A przy tej wibracji piętnaście dzisiejszego dnia w tarocie jest to diabeł, więc karta, która mówi o uwikłaniach, o pewnym rodzaju uwięzienia nas we własnych przekonaniach, chcieństwach, zależnościach. Dzisiaj mamy okazję to zobaczyć, tak? I ta, już tu patrzę, żeby się nie pomylić, opozycja Księżyca, to są bardzo szybkie aspekty, ale opozycja Księżyca właśnie z Merkurym, który patronuje dzisiejszemu dniu, może nam właśnie pokazać, które te myśli są do przetransformowania przez energię, kochani, serca, tak? Ale zobaczmy, gdzie nas będzie jeszcze karta dnia prowadziła, jakie nam da informacje na dzisiejszy dzień. Popatrzcie się. Zamknięcie cyklu, karta świata, dwadzieścia jeden. No, powiem, że piękny dzień jest na to, aby rozpocząć nową podróż i potwierdzenie w tle czytania. Nowa podróż, nowa podróż głupca. Zamykamy to, co stare. Jestem w głowie czy w sercu? Przechodzimy z głowy do serca poprzez czucie. Księżyc dzisiaj robi te aspekty. Bierzemy odpowiedzialność za swoje życie. I yy, kochani, spełniamy pragnienia duszy, nie pragnienia głowy, bo owszem, trzeba zarobić na chleb. Ja nie chcę tu za bardzo bujać w obłokach, bo rybie o to nie trudno. Też się sama uziemiam, bo ważne jest to, żeby mieć równowagę ducha z materią, żeby być uziemionym, ale duchowym człowiekiem, bo jesteśmy duchowymi istotami, które doświadczają tego piękna w materii, piękna stworzenia. Jesteśmy twórcami swojego życia, nie zapominajmy o tym. A karta świata mówi, że jeżeli wszystko jest cykliczne, zamkniemy do końca ten cykl, mamy super czas, czas zimy, ale słońca w Strzelcu, który jeszcze e, chce doświadczać, chce zaglądać, chce poszerzać, e, chce robić tą ekspansję i mamy te osobiste planety, planety y, Wenus i Marsa, które są też w Strzelcu. I całe działanie i cała uwaga może być, kochani, przekierowana właśnie na danie sobie uwagi na to, co mnie wzmacnia, o co chcę zawalczyć Mars, co chcę zgłębić, co chcę dopełnić, aby przejść dalej na spirali rozwoju, tak? Bo, kochani, życie jest jak spirala. Idziemy z dołu do góry, albo jak drabina, jak wolicie. I ja lubię to porównanie spirali, bo przychodzimy w to samo miejsce, jak zataczamy koło, ale już nigdy nie jesteśmy w tym samym miejscu, jesteśmy wyżej. I nasze doświadczenia i nasze wglądy są już inne, nigdy takie same. Nie ma jednej rzeczy, która się powtórzy w naszym życiu. Zawsze będzie inaczej. Zawsze jest teraz, ale może nam się wydawać, że doświadczamy w kółko tego samego. Czemu? Bo nie wyciągamy wniosków, nie bierzemy odpowiedzialności za swoje myśli, za swoje emocje, za swoje uczucia. I dziś jest zaproszenie, aby pójść dalej, krok dalej, zrobić kolejny krok, który zaprowadzi nas do miejsca, w którym chcemy się znaleźć. I oby to były miejsca pogodne, radosne, dające Wzrost dający to, czego oczekujemy. Archanioł Michał dzisiaj chce do nas przemówić, a pojawienie się tej karty oznacza, że powinieneś zwrócić się do Archanioła Michała z prośbą o pomoc, ochronę i siłę. On da ci siły w rozwiązaniu problemów. Zatem poproś, by przeciął swym mieczem emocjonalne kajdany, które łączą cię z ludźmi, z trudnymi sytuacjami lub wspomnieniami. Potem poproś, by napełnić, napełnił cię miłością i siłą. Zanim przeczytam dalej. Mówiłam o piętnastce, mówiłam o karcie diabla. Diabła. Wybaczcie mi. I tu jest ten impuls w tej energii dnia, żebyśmy z czułością, z miłością, z tą energią, kochani, tego, jak do siebie mówimy, spojrzeli na te swoje wszystkie uwikłania, jaka jest jakość twojego dialogu wewnętrznego. Przypominam pytanie, jak do siebie mówimy, czy jesteśmy tym srogim ojcem, mówię w cudzysłowie, bo <laughs> nie chcę, żeby ta energia męska była demonizowana, ale czasem właśnie jak było dużo krytyki w naszym życiu, dużo e, takiego porównywania nas z innymi, to cały czas albo w szkole, albo w środowisku, w którym żeśmy się wychowali, obracali, to mamy w głowie te głosy i one nas bombardują. A my teraz z miłością, czułością mamy rozpoznać te głosy, te wszystkie emocje, które w nas pracują. Piętnastka, diabeł, to co nas więzi. Na niejednej karcie, jak ktoś jest pasjonatem tarota, ja mam tych tarotów, powiem wam, zaczęłam je spisywać i w jednym pudełku tylko znalazłam trzydzieści, a mam wielkie pudło, gdzie jest ich chyba z siedemdziesiąt, jak nie więcej, i wiele jeszcze innych pudełek, gdzie jest pochowane. Także podejrzewam, że ponad setkę mam tych talii. Nawet cztery czekają nierozpakowane. Przyszły, jeszcze się im nie przyglądałam. I tam mnie zachwycają te obrazy, bo dużo się porusza. Ja widzę, jak ta karta na przykład diabła jest w różnych taliach przedstawiana. I w tej tradycyjnej talii te więzy nie są, nie jesteśmy skuci na wieczność. My sami się czasem trzymamy, tak? Tych swoich przekonań, myśli, tego, w co głęboko wierzymy. O tym też jest Jowisz. I Jowisz w negatywie, jak ktoś ma silnego Jowisza albo jest bardzo silnie strzelcowy, to o swoją prawdę będzie walczył. Tutaj macie te krwawe rzezie, tak? Gdzie w imię Boga jeden mordował drugiego, bo jego prawda była najważniejsza. Więc kochani, wszyscy ekstremiści, to jest właśnie negatywna strona Strzelca i Jowisza, gdzie o swoją prawdę potrafimy zniszczyć to, co cudowne. I to są te więzy, które nas trzymają, tak? Więc stańmy z boku, film się zrobił długi, ale temat jest ważny. Wejdźmy do serca. Wenus, kochani, szóstka, energia szóstki, ale z podwibracji w kluczu piętnaście. Musimy się przyjrzeć tym wszystkim demonom, które nas wikłają. I Archanioł Michał, bo zaczęłam czytać kartę, on zaprasza, aby zwrócić się do niego o pomoc, bo pamiętajmy, nasze, nasza słaba, <laughs> silna wola wikła nas, a my potrzebujemy tej, tego połączenia z boskością, tej modlitwy do siły wyższej. Tu Archanioł Michał przychodzi z pomocą i z podpowiedzią, żeby pomogły nam w rozwiązaniu tych problemów, gdzie Archanioł Michał zaprasza, żebyśmy zwrócili się, aby on przeciął te więzy mieczem, te kajdany, w które <laughs> jesteśmy uwikłani. Ja już się plątam. Może jeszcze raz przeczytam ten fragment, żeby już się nie plątać. Doczytam do końca, ale po prostu do mnie tak dużo teraz przychodzi energii i tak by człowiek chciał to wszystko odciąć. My chcemy, ale potrzebujemy tego połączenia z górą, żeby nasza podświadomość to puściła. I pamiętajcie, że jest to proces. A karta świata pokazuje, że jesteśmy na końcu cyklu, że możemy to zrobić, jeżeli sobie tylko na to pozwolimy. I tutaj On doda ci sił w rozwiązywaniu problemów, zatem poproś, by przeciął swym mieczem emocjonalne kajdany, które łączą cię z ludźmi, z trudnymi sytuacjami lub wspomnieniami. Potem poproś, by napełnił cię miłością i siłą. On osłoni cię przed złym wpływem myśli, emocji i czynów innych osób. Archanioł Michał działa za pośrednictwem niebieskiego promienia, dając ludziom siłę i odwagę. Wyobraź sobie, że zakładasz ciemno-niebieski, otulający cię płaszcz, a znajdziesz się pod jego opieką. Archanioł Michał jest panem wszystkich aniołów, wielkim i potężnym wojownikiem. Opromieniony jest blaskiem, poczujesz się pewniej, uwierzysz w siebie oraz zyskasz więcej energii i siły. Afirmacja na dziś. Jestem silny, gdyż chroni mnie Archanioł Michał. Ja lubię się zwracać, kochani, bezpośrednio do Ojca, do Boga, jak to go pojmuję, do tego, co ma, jak to pięknie Agnieszka Mrózgo mówi, wszystkich bogów pod sobą, bo jesteśmy bardzo uwikłani w różnych pojęciach i powiem Wam, słowa mają potężną moc. I dodam to, bo tu się aż prosi. Kochani, świadomie używajmy swoich słów. Jak słyszę słowo masakra, to mnie ciarki przechodzą. Czy my wiemy, jaką energię ma to słowo i jak w nas uderza i co do swojego życia przyciągamy? Jeżeli wypowiadamy słowa w stosunku do kogoś, pamiętajcie, słowo potrafi klątwić. Jeżeli ktoś jest podatny na sugestie, to jeżeli komuś źle życzymy, a ktoś w to uwierzy, bierzemy sobie karmę, jego los na swoje plecy. Czy tego chcemy? Dlatego myślmy o ludziach z życzliwością, myślmy o ludziach z miłością, nawet o tych trudnych. Oni nam dają pewną lekcję pokory, zrozumienia, miłości. Łączmy się z tą energią serca. Pamiętajcie, dzisiaj w energii piętnastki w kluczu, gdzie tarotowo diabeł ją reprezentuje, czyli te nasze wszystkie uwikłania, te nasze wszystkie, to jest energia koziorożca, bodajże diabeł, tak mi coś się przypomina, czyli Saturn, pan podziemi. Saturn mnie się z kolei ze skałą kojarzy, coś zasklepione, mocno zasklepione, ale też jest o odpowiedzialności, więc weźmy odpowiedzialność za swoje słowa, za swoje czyny. Agnieszka tam kiedyś wspominała w swoim filmie, że któraś osoba jej jakiś tam komentarz napisała, który nie był fajny i To jest właśnie to. W internecie się wszystkim wydaje, że jak ktoś nie wie, pod jakim nickiem ktoś się łączy, to można drugiemu dokopać. A tak naprawdę nie ma świadomości ten człowiek, że mógł wyjść, nie odezwać się, po prostu odłożyć to, pomodlić się za tą osobę, jeżeli coś mi nie pasuje, tak, żeby duch ją oświecił, jeżeli mnie coś nie pasuje, ale pamiętajcie, że jeżeli nam coś nie pasuje, to jest nasze, a nie tego kogoś. Więc miejmy wgląd, że słowa jeszcze podbite emocją mają moc sprawcą, sprawczą i później się dziwimy, że coś się nam w życiu złego wydarza, bo nie bierzemy odpowiedzialności za to, co stwarzamy, za swoje słowa, myśli, za to, co mówimy, wypowiadamy, piszemy. Wszystko jest energią i we wszechświecie nic nie ginie, więc bądźmy świadomi tego, co dajemy światu, bo to, co dajemy, do nas wróci. I tym, Boże, pół godziny film, wybaczcie mi, że taki długi. Dajcie sobie na półtory, będzie szybciej, <laughs> jak odsłuchujecie, jak lubicie słuchać. Powiem, że popatrzyłam dzisiaj, jak już się rozgadałam, to dokończę. Popatrzyłam na energię, jaka przepływa przez ten kanał i trzydziestego ponad stu widzów oglądało film, a łapek w górę chyba było tylko pięć. Więc kochani, zobaczmy, czy dzielimy się, czy wyrównujemy energię, czy dajemy innym to, co od nich dostajemy. Bo to też jest ważne. My zapominamy, jak wymiana energii tej pozytywnej może dobrze wpłynąć na to, co się nam później przytrafia. Życzę Wam cudownego dnia, głębokich przemyśleń. To, co do mnie przyszło, ja się z Wami podzieliłam i życzę Wam, aby Wam się wydarzało jak najlepiej, żeby ten grudzień był pełen refleksji, bo to jest taka energia zakończenia roku. Tutaj mamy to zawieszenie tarotowego wisielca, gdzie powinniśmy zrobić głęboki wgląd. Dzisiaj i wczoraj, i jeszcze pewno przez parę dni ta energia Wenus w sekstylu z Plutonem będzie nam pomagała się łączyć z sercem głęboko, więc zachęcam wszystkich, żeby się bacznie temu przyglądać. I moi kochani, do usłyszenia w następnym filmie. Pozdrawiam Was serdecznie.
Niech Wam się darzy jak najlepiej. Do usłyszenia. Pa.